Witam Was, tu Gadżeciarz. Dziś porównamy dwa toole w takim mniejszym rozmiarze. Takie, które moim zdaniem są świetnym uzupełnieniem do foldera na co dzień. Dla osób, które wolą foldery, a czasem jakieś narzędzie im się przyda. Porównamy sobie te dwa modele. Jakieś odnośniki do innych narzędzi też będą, w związku z czym zaczynajmy. Modelami przede wszystkim, którymi będziemy omawiać, będzie SOG Powerpint i Mini Sailor S11 Pro, czyli ta wersja odświeżona, którą Nextool wydał niedawno, jakieś kilka miesięcy temu. Więc zaczynajmy. Jeżeli chodzi o wymiar, tak jak widzicie, system Compound Leverage powoduje, że SOG jest nieco dłuższy od niego. Jeżeli chodzi o grubość, mamy dość podobną grubość. SOG jest minimalnie grubszy. Jeżeli chodzi o szerokość, to w zasadzie tutaj jest tak samo. Tutaj nie ma żadnych jakichś różnic większych. Sama budowa też jest nieco inna. SOG to jest taki przeskalowany duży multitool, czyli funkcjonuje na standardowych blokadach z zapadką, którą mamy tutaj. Natomiast tutaj mamy jeszcze taką budowę typową dla tych tooli bryloczkowych typu Victorinox i tak dalej, czyli opartą na sprężyny. Mamy tu slip jointa, czyli nie mamy blokad takich typowych. W związku z czym ta budowa jest nieco inna i nieco bardziej prosta. Porównajmy sobie może teraz pierwsze z narzędzi, czyli ostrze. Tutaj mamy główne ostrze, bo SOG posiada dwa ostrza, natomiast w przypadku Nextoola mamy jedno ostrze. Tak jak widzimy, może sobie przybliżymy. O, mamy minimalnie dłuższą krawędź i w przypadku Nextoola, tak jak widzicie, ostrze ma tą samą grubość praktycznie do samego końca, natomiast Nextool ma strasznie odchudzoną tą końcówkę i to moim zdaniem powoduje, że ono jest takie delikatne i mam co do niego obawy, jakby się miał go mocniej używać. Natomiast nie będziemy go też używać nie wiadomo do czego, więc no SOG uznał, że takie rozwiązanie jest ok. Co jest ciekawe, w przypadku ostrza drugiego mamy bardziej zbliżoną budowę do tego z Nextoola i to ostrze w przypadku Soga bardziej mi odpowiada, jest takie pewniejsze, bardziej mi się podoba. Mamy też tą grubość do samego końca. W zasadzie to jest bardzo podobny kształt i wykonanie, z tą różnicą, że tutaj zrobili po prostu ząbkowanie. Natomiast to, co odróżnia Nextoola w stosunku do pozostałych multitooli tego typu, to Nextool wykonał to ostrze ze stali 8Cr14MoV. I o ile się nie mylę, jest to najlepsza stal dostępna w tego typu narzędziach niewielkich. SOG całość deklaruje wykonanie z 5Cr15MoV, czyli mamy ten sam rodzaj materiałów, co w przypadku Nextoola. Nextool też deklaruje, że cały tool jest wykonany z 5Cr15MoV, za wyjątkiem ostrza, które dostało tą stal 8Cr, co jest moim zdaniem dużym plusem tego narzędzia, bo będziemy nim otwierać m.in. paczki i kartony, a jak wiemy, ostrza nie lubią kartonów, w związku z czym lepsza stal tutaj nie jest wcale bez sensu moim zdaniem. To jest moim zdaniem bardzo fajna sprawa, że tutaj tą ostrze zrobili z tej lepszej stali. Przejdźmy może do następnych narzędzi. W przypadku Nextoola mamy Philipsa dwójkę. To jest ten wariant taki 2,5D bym powiedział. Nie jest pełne 3D, udaje 3D. W przypadku Soga mamy Philipsa, którego trzeba wygrzebać i to mnie mocno momentami drażni. O, jest w pełni trójwymiarowy. Z tym, że to jest jedynka Philips. Tu mamy dwójkę. Tak, mamy dwójkę Philipsa. Philips sam sobie w obydwu modelach bardzo fajnie wykonany. Odkręcają śrubki, tutaj nie mam problemu. Jak widzimy, SOG ma to narzędzie nieco grubsze, ale wynika to m.in. z tego, że zdecydowali się tutaj na wariant taki pełny, tak, czyli takie 3D Philipsa, nie taki płaski. I tak jak mówiłem wcześniej, SOG ma wszystkie narzędzia blokowane, więc tutaj, żeby zamknąć, musimy to złożyć, blokadę, natomiast tutaj mamy slip jointa, po prostu zamykamy. Kolejne narzędzie w Nextoolu, przepraszam, otwieracz do butelek, który też znajduje się w Sogu, z tą różnicą, że SOG zdecydował się na pozbawienie go funkcjonalności śrubokręta płaskiego, co jest moim zdaniem trochę chybione, no ale cóż.
Jak widzimy, grubość minimalnie większa w przypadku SOGa, natomiast SOG jest węższy tu w tym miejscu w stosunku do tego Nextoola. No i Nextool jest zakończony płaskim śrubokrętem, którego tutaj brakuje. Tu go nie ma w ogóle, a ten ma aż dwa. No ale do tego drugiego zaraz przejdziemy. Tak jak widzicie, oba otwierają butelki, tutaj nie ma żadnych problemów, z tym, że ten jeszcze dodatkowo pełni funkcję płaskiego śrubokręta. Tu, żeby mieć ten płaski śrubokręt, trzeba by było tą końcówkę zeszlifować. Jest to tyle dziwne, że jak widać SOG chyba planował coś z tym zrobić, bo tu jest zejście takie typowe dla śrubokręta, zwężenie, tak jakby tu szlifowali nieco. No ale ostatecznie nie dostaliśmy tu płaskiego śrubokręta, mamy tylko otwieracz do butelek. Składamy. Tu jeszcze w przypadku Nextoola chowa nam się jedna funkcja, której moim zdaniem brakuje trochę w SOGu. Chciałbym ją tam mieć, a nie zdecydowano się na nią, czyli karta do kart SIM narzędzie, czyli ta szpilka. W takim małym narzędziu fajnie to mieć, przydaje się. Mi ostatnio jak wymieniałem kartę pamięci w telefonie, to przydała się. A znaleźć ten kluczyk, który dodają producenci do smartfonu, momentami jest ciężko. A dwa już chyba zgubiłem, które były przypięte do kluczy, więc takie rozwiązanie bardziej mi odpowiada. Co tu jeszcze mamy? Tą stronę mamy załatwioną Nextoola. To przechodzimy na następną stronę. Po następną stronę, czyli tu mamy nożyczki i nożyczki z SOGa. Tak jak widzicie, pierwsze co się rzuca, to ich budowa. Tu mamy standardowe takie praworęczne, tutaj te dla leworęcznych. Tu mamy pełny zakres cięcia. Tutaj SOG nam to mocno ograniczył, co mi się nie podoba. Nożyczki z Nextoola bardzo fajnie tną. W przypadku SOGa jest już z tym gorzej. Nie wiem, czy mam tu coś, co Wam pokażę, jak to wygląda cięcie. Moment, poczekajcie. Weźmy sobie na przykład papier ścierny. Albo może nie, tylko tu gdzieś jakiś kartonik albo coś takiego.
Mamy kartonik, SOG. No i to jest właśnie SOG. No i tragedia po prostu. I Nextool. Nextool sobie z tym bez problemu radzi. A tak jak widzieliście, w przypadku Soga jest ciężko, naprawdę. Bardzo ciężko. I sam fakt, że tu możemy tym operować, dużo zmienia. Nie musimy szukać takiej grubości materiału niewielkiej, więc nożyczki są dużo fajniejsze. Do tego Nextool zaoblił tą krawędź tutaj wokół końcówki nacisku. I to powoduje, że to jest dużo komfortowsza wersja niż tutaj. Ten komfort jest znacznie większy niż w przypadku Soga. No i ta sprężyna jest bardziej taka przyjemna, miękka. Nie wymaga takiego dużego nacisku siły niż w Sogu. Chociaż SOG też jakiejś mocnej nie ma. Ale dużo wygodniejsze są te nożyczki z Nextoola i jak widzicie też tną lepiej. Z nimi nie miałem żadnych problemów. Naprawdę bardzo fajne nożyczki. Inny sposób troszkę zamykania. Czyli tak, natomiast tutaj po prostu składamy. Ok. Co tu jeszcze mamy? Mamy pilnik. W przypadku Soga będziemy mieć też pilnik. Akurat pilnik w Sogu jest całkiem spoko. Mamy tak, dwie końcóweczki. Tak jak widzimy. Ta sama agresja. Tutaj pod tej strony jest to samo. Tu jest dużo lepiej w przypadku Soga. Zresztą widzicie, dużo głębsze i dużo bardziej agresywne te nacięcia są. Tutaj czuć, że to może faktycznie działać jako piła, natomiast tutaj jest to takie delikatne. Jakiś materiał delikatny, coś może by tam chyciło, chociaż dużo byśmy się napracowali. Natomiast w Sogu faktycznie czuć, że to jest piła i tutaj to jest naprawdę na wielki plus Soga. Z drugiej strony SOG ma zwykły pilniczek, natomiast to, co mi się bardzo podoba tutaj, mamy pokrycie diamentowe. Szczerze nie pamiętam żadnego tula takiego niewielkiego z diamentowym pilnikiem. To bardzo fajnym diamentowym pilnikiem, jest taki niskiej gradacji.
Taki naprawdę delikatny. Świetnie się nadaje jako taka awaryjna ostrzałka do podostrzenia sobie ostrza w folderku, jakbyście mieli. Więc dodatkowo macie tutaj funkcję ostrzałki. To jest bardzo fajna sprawa. No i coś, co moim zdaniem mogło się znaleźć tutaj w SOG-u, czyli zakończenie tego w postaci płaskiego śrubokręta. Lekkie ścięcie ku dołowi i mamy płaski śrubokręt. W SOG-u zdecydowano jednak, że tego nie zrobią. Dzięki temu mamy dłuższą krawędź tutaj. Szkoda, bo byśmy mieli ten płaski śrubokręt, tego tutaj brakuje. No cóż, też widziałem osoby, które przerabiają właśnie ten pilnik w ten sposób, że dodają do niego właśnie ten płaski śrubokręt z tej strony. I w przypadku Nextoola kończymy narzędzia. To jak widzicie, ma tych narzędzi więcej. Mam tam, zapraszam Was do mojej recenzji tego modelu, zobaczycie tam resztę tych narzędzi. Natomiast to, co na pewno chciałbym jeszcze porównać, to zostają nam kombinerki. Tu mamy inny system, tak? Bo tu mamy ten compound leverage i one się w zupełnie inny sposób otwierają, tak? Natomiast Nextool bazuje na takim rozwiązaniu typowym bryloczkowym, tak jak PS4 od Leathermana czy same Victorinoxy, czyli mamy sprężyny. Jest to też taki sam sposób blokowania, moment, jak w przypadku Skeletoola. On też ma sprężyny, które blokują nam kombinerki. Więc to tak widać, mamy kombinerki. I to, co odróżnia go od konkurenta, to to, że kombinerki są ze sprężynką. Tu mamy pełną manualną obsługę tego. Tu mamy sprężynkę. Tak jak widać, mamy kombinerki. SOG ma zdecydowanie te kombinerki grubsze. Natomiast ta wersja Nextoola ma już je pogrubione i to ma je znacznie pogrubione, bo z 2,2 mm przeszli do 3, więc jest to pogrubienie zauważalne. Natomiast nadal to nie jest 6 mm SOGa, tak? Grubości tych kombinerek tu w najgrubszym punkcie. Dla porównania może jeszcze dorzucimy kombinerki od Skeletoola.
Tutaj wychodzi to już dość bardzo podobnie, nie? Tak mi się wydaje. Chociaż mimo wszystko to tylko będzie złudzenie trochę optyczne, bo suwmiarka twierdzi, że Skeletool ma 5,5 mm w najgrubszym punkcie, natomiast tu mamy te 3 mm, więc jeszcze są nieco grubsze. I powiem szczerze, szkoda, że tu nie ma tej sprężyny, bo przy tak małym narzędziu ta sprężyna to jest bardzo fajna sprawa, bo dużo łatwiej się tym operuje. Tutaj mi momentami brakuje tego chwytu. Takie to jest troszkę niewygodne. Wiem, to jest kwestia kompromisów, ja to w pełni rozumiem, natomiast sprężyna to niweluje ten problem. Dużo, dużo, dużo wygodniej to jest. No Nextool na pewno ze mną będzie na co dzień, bo ja osobiście tego toola bardzo polubiałem. To mój obecny bryloczkowy tool, czyli Victorinox. Też bardzo popularny model, wiele osób tego Victorinoxa też stosuje przy kluczach. Tu mamy takie porównanie chociażby ostrza. No jest różnica, nie? Oczywiście też nie ma blokad. Natomiast to, co jest dużą zaletą tu w przypadku Victorinoxa, to jest jego waga, bo jest nadal lżejszy i nożyczki, które są precyzyjniejsze. Tną też dobrze, tak jak Nextool. Nextool też bardzo dobrze tnie, natomiast Nextool nie jest tak precyzyjny jak te od Victorinoxa. Więc one są nadal bardzo dobre i one będą dalej przy kluczach u mnie. Tu jeszcze jest kwestia funkcji świecenia w ciemności. Mamy trzy końcówki, które świecą w ciemności. Musi być bardzo ciemno. Jeżeli specjalnie naświetlicie, to muszą być bardzo ciemnym miejscu. Czasem w nocy, jak się przebudzę, to widzę go. Widać, gdzie on leżał i można go bez problemu zlokalizować. Jeżeli byśmy chcieli mieć to mocniejsze, no to niestety trzeba to naświetlić, ale to i tak jest tylko chwilowe działanie. One będą świeciły zauważalnie tylko w dużym mroku, tak jak mówiłem. Można je doświetlić, tak jak teraz na przykład latarką, tak jak widzicie, i one będą świecić. Jest to dosyć fajny patent. Lepsze takie rozwiązanie moim zdaniem niż po prostu ładowanie tutaj jakichś spacerków plastikowych, które nic by nie wniosły do budowy tego multitoola. A tu mamy dodatkową funkcję jakąś.
SOG, a jeszcze to właśnie, o tym właśnie mówiłem w przypadku SOGa. Szkoda, że SOG tego w ten sposób nie zrobił, widzicie? Nextool zastosował końcówkę do kluczy, to kółeczko chowane. To jest coś, co moim zdaniem też powinno się znaleźć w SOGu. O tym właśnie mówiłem w recenzji SOGa. Żeby to było chowane, nie takie luzem byle jak zrobione, tylko chowane. I w przypadku SOGa nie wymagałoby to nawet zmiany konstrukcji samego multitoola, tylko po prostu przełożenia tej końcówki zamiast jednej podkładki tutaj między narzędziami. I już byłoby inaczej, bo gdy tego nie potrzebujemy, to nam to po prostu tu przeszkadza. A umówmy się, mało kto z nas używa tego toola jako breloczkowego. Prędzej tego. Natomiast tak jak mówię, tutaj można to po prostu schować. Tool jest gładki, nic nie przeszkadza, nic nie goni, nic nie sterczy. A tutaj będzie nam to gonić. Tu mamy dodatkowo klips, którego tu nie mamy. Natomiast no, troszkę inne przeznaczenie chyba tego toola. SOG chyba bardziej pomyślał to w kwestii takiego narzędzia do kieszeni jedynego moim zdaniem. Natomiast ten jest taki typowo nastawiony na uzupełnienie foldera. Tu mamy w pełni stalową konstrukcję. Tu mamy konstrukcję stalową z okładzinami z aluminium, anodowanego na niebiesko. Wszystkie narzędzia mają blackwash. Powiem szczerze, ten blackwash zawsze mi się w Nextoolu podobał, oni go fajnie robią. Daje to taki fajny smaczek do tych narzędzi. Bardzo fajne, fajne to wykończenie jest. Szkoda, że SOG nie stosuje takiego wykończenia w swoich narzędziach, tylko maluje te narzędzia na czarno, bo taki blackwash jest dużo, dużo trwalszy i dużo fajniej to wygląda. Ok, może to jeszcze tak. Tu mamy tak. I może co, jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda w dostosowaniu do tego byka. I tak jak mówiłem na recenzji SOGa, on się wpasowuje w taką niszę, tam w zasadzie nikt nie próbuje nic wpuścić innego. On już jest tyle lat na rynku i nikt nie próbuje z nim konkurować w żaden sposób. I on właśnie się tak wpasowuje między takie bryloczkowe multitoole, a te takie bardziej pełnowymiarowe.
Dlatego zawsze mówiłem, że to jest takie narzędzie, które ma... Ciężko do niego jest znaleźć alternatywę jakąś, bo tak jak mówię, no nikt się w to nie wciągnął jeszcze, nie próbował tam nic wcisnąć. Co jest moim zdaniem dziwne, no. W końcu pewnie podejrzewam, że któraś z chińskich firm wyjdzie w tym kierunku. Nie liczyłbym na to, żeby Leatherman coś nowego, fajnego wypuścił. Już mam takie wrażenie, że Leatherman zaczyna walczyć o przetrwanie. Natomiast jego największą konkurencją będzie na pewno jakiś Chińczyk kiedyś. Natomiast na ten moment moim zdaniem ten Nextool jest bardzo fajną alternatywą dla tego Soga. Jeżeli chcecie coś mniejszego, troszkę lżejszego do kieszeni, do kluczy. Bardzo fajna sprawa. Jeszcze na koniec może pokaz rozbierany. Co? Pokażemy jeszcze wszystkie kombinery i zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda w kwestii. Tu mamy tak, tu mamy tego gościa. To chwycić, jak to chwycić. O, i tu dorzucimy sobie jeszcze kombinerki z tego. Jeszcze pójdziemy na grubość. No, tak jak widać, no, tu mamy 3 mm grube. SOG ma szóstkę, 5,5 jest w Skeletulu i Daycamping 7 mm grubości kombinerki. Tak to się prezentuje w kwestii tych multitooli. Szkoda, że SOG nie został wykonany z takim podejściem właśnie jak Nextool. Bardziej o szczegóły, bardziej w kwestii wykonania tych narzędzi, przemyślenia tej konstrukcji, aniżeli pchania po prostu ile wlezie w taką konstrukcję. Tu mamy typowo zaprojektowany multitool do kluczy. Tu mamy moim zdaniem przeskalowany duży multitool do małego rozmiaru i to generuje czasem właśnie te dziwne rozwiązania. Natomiast efekt tego jest taki, że tu mamy te kombinerki bardzo fajne. I tak jak mówię, no w kwestii kombinerek, tak jak mówię, on ma te kombinerki naprawdę świetne. Jeżeli naprawdę to jest podstawowa funkcja, jaką chcecie w multitoolu, to ten SOG naprawdę jest ok.
Ja natomiast nie lubię jego narzędzi. Ten zestaw narzędzi oraz to, co dostajemy, mi nie przypadł do gustu i jestem większym zwolennikiem tutaj Nextoola. Jest tych narzędzi mniej, ale są lepiej wykonane i lepiej dobrane do codziennego funkcjonowania. Bo tu naprawdę mamy taki podstawowy zestaw, który w zupełności wystarczy nam na co dzień w EDC. Mamy Philipsa, mamy płaski, mamy drugi płaski, mamy pilnik do tego diamentowy, mamy ostrze do otwierania, mamy nożyczki, bardzo fajne nożyczki i mamy kombinerki. I to tyle wystarczy. Naprawdę. To nigdy nie zastąpi Wam czegoś takiego. To tym się pracuje. To jest narzędzie awaryjne, EDC-owe i wolę tu mieć mniej, ale sensowniejszych narzędzi, które działają jak chociażby nożyczki, niż mieć tutaj multum narzędzi, z czego z połowy nigdy nie skorzystam, a te, z których bym korzystał, nie do końca działają, jak chociażby właśnie wspomniane wcześniej nożyczki, które są w przypadku Soga tragiczne, naprawdę są tragiczne. Ja nie wiem, jakim cudem to w ogóle przeszło do produkcji. I to w zasadzie tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch tooli. Co wybierzecie, to już wasza decyzja. Jak dla mnie Nextool ze mną na pewno zostanie. Ten na razie wędruje do szuflady. Znajdę może mu jakieś zastosowanie, zobaczymy. Natomiast na co dzień do mojego EDC na pewno wskakuje Nextool i będę sobie z nim na co dzień mykał w kieszeni. Będzie świetnym uzupełnieniem chociażby do noszonego Victorinoxa, którego teraz zacząłem nosić z nim, bo w połączeniu z tym zestawem narzędzi, przełóżmy sobie to tu, one wspólnie dają naprawdę świetny zestaw narzędzi i tu się w zasadzie niewiele dubluje. To jest naprawdę bardzo fajne połączenie, bo mamy ostrze, duże otwierane jedną ręką, blokowane, mamy piłę do drewna, których tutaj nie ma, mamy blokowany duży płaski śrubokręt, którego tutaj nie ma, płaskiego dużego, mamy otwieracz do konserw, którego tutaj nie ma, tu jest rozwiertak, którego też tu nie ma, korkociąg i śrubokręt, który jest precyzyjny, którego też tu nie ma. Natomiast on mi daje kombinerki, daje mi Philipsa, daje mi mniejszy płaski, daje mi genialny pilnik, nożyczki i całość naprawdę świetnie się uzupełnia. Więc u mnie na ten moment to będzie w ten sposób wyglądało. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Ten na pasku, ten w kieszeni. Zobaczymy. Ja Was żegnam na dzisiaj. Zapraszam na kolejny materiał. Trzymajcie się. Na razie, hej.